Nie jesteście egoistami i to jest niesamowite. Mam na imię Piotrek i codziennie otrzymuję od Was naprawdę wiele telefonów, jak dzięki e, tej biotechnologii, dzięki plastrom fototerapeutycznym, e, których dzisiaj nie mam naklejonych na sobie w miejscu widocznym, bo nie ma takiej potrzeby, jak pozbyłem się szumów usznych i ustabilizowałem naciśnienie tętnicze. Dzwonicie do mnie, ponieważ macie wiele problemów, nie tylko wynikających z tych dwóch dysfunkcji, o których powiedziałem, ale także dotyczy to także innych, Hashimoto, no wiele, wiele naprawdę problemów. Ale co jest ważne, o czym chciałem powiedzieć? Wiele telefonów dotyczy nie was samych, waszych problemów, twoich problemów, tylko problemów najbliższych. Chcecie pomóc bratu, siostrze, mamie, tacie, dziecku, kuzynowi, sąsiadowi. No tych osób jest naprawdę wiele bliskich, o których, o których mówicie. I to jest niesamowite, że tak dbacie o swoich bliskich, tak bardzo chcecie im pomóc, czy tak bardzo chcesz im pomóc, ale pamiętaj, a czasami warto też pomyśleć o sobie. Czasami warto zrobić coś dla siebie, bo te osoby bliskie, czy jest to twoja mama, twój tato, twój mąż, twoja żona, też pewnie chcą, żebyś czuł, czuła się dobrze, żebyś, żebyś była szczęśliwa, szczęśliwy. Niesamowitym jest to, jeszcze raz powtórzę, że dbamy o naszych bliskich, ale warto też pomyśleć o sobie. Zrób coś dla siebie. A jeżeli masz jakiekolwiek pytania związane z tą technologią, z plastrami fototerapeutycznymi, zwanymi też bioelektrodami, zadzwoń do mnie, bardzo chętnie Ci pomogę. I jeszcze raz, niesamowicie, że tak dbasz o, o swoich bliskich, tak bardzo chcesz im pomóc, ale też zrób coś dla siebie. Pomyśl też o sobie, bo dla tych swoich bliskich jesteś też na pewno bardzo ważną osobą. Zatem zadzwoń do mnie, czekam na Twój telefon i cudownego dnia jak zawsze. Trzymaj się, cześć.